Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w dniu dzisiejszym w sali Miejskiego Ośrodka Kultury w Jarosławiu na koncercie laureatów 26. konkursu piosenki o Złoty Klucz do Sławy. Eliminacje i zmagania konkursowe miały miejsce 28 kwietnia. W tym dniu wzięła udział rekordowo duża liczba uczestników. Towarzyszyły emocje. Te emocje na pewno towarzyszą jeszcze w dniu dzisiejszym. Za chwileczkę po odczytaniu protokołu okaże się, kto zajął pierwsze miejsce, drugie, trzecie, kto zdobył wyróżnienie. Niemniej jednak zawsze w takim konkursie chyba nie do końca to jest najważniejsze. Ważny jest ten udział, ważne jest zaprezentowanie swojej twórczości, swoich możliwości, swoich osiągnięć. Ja ze swojej strony serdecznie gratuluję wszystkim uczestnikom przede wszystkim i oczywiście tym osobom, które w dniu dzisiejszym wystąpią tutaj na tej scenie. Teraz poproszę panią instruktor, panią Jadwigę Suchożak o odczytanie protokołu.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Powitała Państwa pani Elżbieta Śliwińska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Jarosławiu. Ja również ciepło, serdecznie witam Państwa. Cieszę się, że pomimo tak niesprzyjającej pogody zechcieliście Państwo to popołudnie spędzić razem z nami. Ale żeby nie przedłużać i żeby już nie trzymać naszych uczestników w napięciu, pozwolę sobie odczytać protokół. Protokół posiedzenia komisji oceniającej uczestników 26. konkursu piosenki o Złoty Klucz do Sławy, który odbył się 28 kwietnia 2016 roku w Miejskim Ośrodku Kultury w Jarosławiu. W konkursie wzięło udział 63 solistów oraz 11 zespołów. Komisja artystyczna w składzie Bożena Siwiecka, Miejski Ośrodek Kultury w Przeworsku, Dominika Osypanko, Centrum Kulturalne w Przemyślu, Wiktor Marut, Miejski Ośrodek Kultury w Jarosławiu. Komisja postanowiła przyznać następujące nagrody i wyróżnienia.
W kategorii soliści klasy 1-3. Zaczniemy od wyróżnień, żeby tak stopniować napięcie. Wyróżnienie otrzymuje Ilia Augustyn z Lokalnego Ośrodka Kultury Wspólnota w Zgubinu. Zapraszamy serdecznie, gorące brawa. Chodź, skarbie, do nas. O wręczenie nagród poproszę panią dyrektor. I bardzo proszę, aby nasi laureaci zostali tutaj na scenie. Dobrze. Później zrobimy sobie takie pamiątkowe zdjęcie. W tej kategorii komisja przyznała dwie równorzędne trzecie nagrody i pierwsza ta nagroda wędruje do Mai Sudoł ze Szkoły Podstawowej w Radymnie. Maja Sudoł, trzecia nagroda. Chodź, skarbie, takiego kotka ślicznego witamy. I trzecia równorzędna nagroda dla Jakuba Pałczyńskiego z Zespołu Szkół w Cieszacinie Wielkim. Chodź, Jakubku. Druga nagroda w tej kategorii wędruje do Emilii Bednarskiej ze Szkoły Podstawowej Sióstr Niepokalanek imienia błogosławionej Marceliny Darowskiej. Gorące brawa i gratulacje. Emilia Bednarska. I pierwsza nagroda w tej kategorii, pierwszą nagrodę wyśpiewała Aleksandra Sobków z Miejskiego Domu Kultury w Lubartowie. Tak. I przystępujemy do wręczania nagród w drugiej kategorii wiekowej, a więc soliści klasy 4-6. Rozpoczniemy od wyróżnień. Wyróżnienie w tej kategorii wyśpiewała Julia Martynowska ze Szkoły Podstawowej w Tuligłowach. Zapraszamy serdecznie. Poproszę o odbiór. Katarzyna Bobowicz z Zespołu Szkół w Pawłosiowie. Również wyśpiewała nagrodę. Gratulacje. Weronika Trojanowska, Zespół Szkół w Pawłosiowie. Również wyróżnienie. W tej kategorii wyróżnienie również otrzymuje Mateusz Wolwowicz ze Szkoły Podstawowej nr 6.
I kolejne wyróżnienie wędruje do Aleksandry Bochno z Zespołu Szkół w Wiązownicy. Przesuńcie się, kochani, tutaj może tak, żeby zrobić miejsce następnym laureatom, bo będziemy teraz wręczać nagrody główne. Proszę Państwa, tak pięknie prezentują się laureaci, ale to jeszcze nie wszyscy laureaci, bo jeszcze mamy nagrodę główną, czyli Złoty Klucz do Sławy. I tę nagrodę wyśpiewał Aleksander Michalewski z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Jarosławiu. Proszę Państwa, gorące, naprawdę, gorące brawa, gratulacje. Ja myślę, że nie jeden zawodowiec mógłby mu pozazdrościć głosu. Tak, proszę Państwa, to może jeszcze tak raz gorąco, serdecznie nagródźmy gorącymi brawami naszych laureatów.
Dookoła świata, bo świat mój miły nie jest wcale duży. Opłynąć go można w deszczowej kałuży. Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Wypłynę na Bałtyk, z Gdyni na potem, szybciutko opłynę całą Europę. Potem przez Atlantyk, jam odważnym smykiem, z Kolumbem popłynę odkryć Amerykę. Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej!
Lubię leżeć w plamie słońca, przeciągać się leniwie bez końca. A ja lubię leżeć w plamie słońca, taki ze mnie kot. Lubię pyszne mleko, lubię się napuszyć. Tylko jedno się nie zgadza, bo kot lubi myć uszy. Skradam się cichutko, mruczę jak motorek. Z bycia kotem, to Najlepsze biorę. A najbardziej lubię leżeć w plamie słońca, przeciągać się leniwie bez końca. A ja lubię leżeć w plamie słońca, taki ze mnie kot.
Wiosna słonecznie się uśmiecha, kwiaty z sadów nam przynosi i drzewko rosy zdobi pąkami, bo zima odejść przecież musi. Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię. Wiosna słonecznie się uśmiecha, barwne maluje krajobrazy, każdemu słowik anioł wyśpiewa, by każdy uśmiech miał na twarzy. Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię. Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię.
Do zrobienia ciągle tyle mam. To nie czas na bzdury, bo ja inaczej widzę świat. Miasto gna pogania nas, ludzie łatwo chcą wszystko mieć. A ja wiem dokładnie, czego pragnę. Zbliża mnie do tego każdy dzień, udało prawie się osiągnąć cel. Mówią mi, że oszalałam, ja mam to gdzieś. Droga to niełatwa, pod wiatr i deszcz. Teraz nic już nie pokona mnie, udało prawie się. Kiedyś mi powiedział tato, że się mogło spełniać sny. Ale nie czekaj na to, tylko pomóż im. Nawet gdyby nikt nie chciał pomóc mi, ja wiarę w siebie ciągle mam. Nagle któregoś dnia.